Witajcie na moim kanale. Nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak, jestem psychologiem i w dzisiejszym odcinku powiem na temat znaczenia kolorów, które towarzyszą nam w okresie Świąt Bożego Narodzenia. W ogóle barwy, kolory są bardzo ważnym elementem naszego świata. Można powiedzieć, nadają wyraz naszemu światu, naszej rzeczywistości. Bardzo mocno na nas oddziaływują, jeśli chodzi o sferę emocjonalną, estetyczną, symboliczną i tak dalej. I te podstawowe barwy Bożego Narodzenia to kolor zielony, czerwony i złoty. I zobaczcie, że wszędzie, jak świat długi i szeroki, wszędzie w okresie Świąt Bożego Narodzenia pełno mamy właśnie ozdób w tych trzech kolorach. W kolorze czerwonym, zielonym i złotym. Umieszczamy te ozdoby w naszych domach. Pełno jest tych kolorów na witrynach sklepowych, na spotkaniach rodzinnych, uroczystych ucztach, które mamy w tym czasie. Również zakładamy takie ubrania właśnie w tych barwach, czy rozmaite inne ozdoby. Skąd się to wzięło? Może zacznę od koloru zielonego. Kolor zielony to jest kolor natury, życia, odrodzenia, wolności, nadziei. I w kolorze zielonym ym, artyści w okresie średniowiecza malowali krzyże. I echem tych zielonych średniowiecznych krzyży jest nasze zielone drzewko choinkowe, które prawie każdy ma w swoim domu w okresie Świąt Bożego Narodzenia. To tyle, jeśli chodzi o kolor zielony. Dalej mamy czerwień. Jest to barwa władzy królewskiej, jest to atrybut króla, króla, na którego czekamy, króla, który przychodzi w Boże Narodzenie. I my, będąc również w jego orszaku, przywdziewamy kolor czerwony. Dekorujemy tym kolorem nasze domy, nasze miejsca, w których przebywamy. Jest to kolor bardzo energetyczny. Zobaczcie, że w innych językach, na przykład w języku rosyjskim, on również oznacza po prostu piękny. Kolor czerwony oddziaływuje na nas nie tylko emocjonalnie, ale jest symbolem życia, ponieważ jest również symbolem krwi. Kiedy my w naszych domach zamieszczamy na drzewku choinkowym czerwone gwiazdki albo tymi czerwonymi gwiazdkami dekorujemy nasze pomieszczenia, to tak naprawdę oznacza to pokonywanie przeszkód, ograniczeń.
Kolor czerwony jest od zawsze, od pradawnych czasów kolorem ochronnym. Kolor czerwony to jest również kolor ognia, kolor życia, kolor, kolor, tak jak powiedziałam, królewski. I wreszcie ostatnia barwa, czyli złoto. Złoto będące symbolem wszelkiego dostatku, bogactwa, symbolem dobrobytu, majestatu. Zawsze jakoś tak było, że kolor złoty łączono ze słońcem. Jest to kolor solarny, ale również łączono je z niebem. I dlatego kiedyś na przykład dachy kościołów były pokrywane złotem, właśnie po to, aby stworzyć taką płaszczyznę sakrum. Również obrazy religijne czy ikony, ich tło było pokrywane złotem, właśnie po to, aby stworzyć tą przestrzeń właśnie pełną majestatu, przestrzeń, która jest przestrzenią boską, przestrzenią absolutną. I zobaczcie, że tak wiele treści płynie z symboliki tych trzech barw, że kiedy zaczniemy się nad tym zastanawiać, to pojawia się pytanie, na ile my, na ile nasze wnętrze harmonizuje z tymi kolorami, na ile my naprawdę czujemy się pełni godności, pełni właśnie tej królewskości, pełni wszelakiej takiej właśnie dystynkcji, na ile my czujemy się wolni, na ile my czujemy, że pokonujemy nasze ograniczenia, na ile, tak jak właśnie mówiłam o kolorze złotym, on jest, z jednej strony jest kolorem, a z drugiej strony jest również traktowany jako światło. Światło, które przeciwstawia się ciemności, czyli złu. Na ile ten kolor pracuje w nas w ten sposób, że również my przeciwstawiamy się ciemności, przeciwstawiamy się złu. Czerwony z kolei jako kolor wojownika podpowiada nam, że ze złem my musimy walczyć. Ktoś, kto jest wojownikiem, musi podjąć walkę ze złem w sobie i ze złem na świecie. Bardzo wiele przekazów tkwi w tych właśnie symbolicznych, symbolicznym rozumieniu kolorów. Zastanówmy się, przemyślmy to sobie, poczujmy, jak te kolory w nas pracują, a tymczasem ja życzę Wam wszystkiego dobrego na święta. Niech te święta Bożego Narodzenia będą przepiękne, pełne majestatu, pełne chwały, pełne y, wszelkiego co dobre i szlachetne. Życzę Wam zdrowia dla Was, dla Waszych rodzin, y, wszelkich dóbr.
I tego, żebyśmy nie tracili nadziei, żeby przypominał nam o tym kolor czerwony, zielony i złoty. Pozdrawiam. Do zobaczenia wkrótce.